Palmiarnia w Gliwicach. Palmiarnia znajduje się w samym centrum Gliwic, pomiędzy niedawno wyremontowanym dworcem PKP i kameralnym ryneczkiem oddalonym o zaledwie kilometr. Droga z dworca to przyjemny deptak, latem usłany palmami. Znajdziemy je na placu przed dworcem, skwerze europejskim oraz parku imienia Fryderyka Chopina, gdzie znajduje się nasza palmiarnia. Wnętrze palmiarni podzielone jest na kilka pawilonów tematycznych, z których każdy prezentuje odmienny typ roślinności i charakterystyczny dla niej mikroklimat. Największe wrażenie robi pawilon roślin tropikalnych, w którym powietrze jest wilgotne, a światło rozproszone przez bujne liście wysokich palm. Rosną tu bananowce z charakterystycznymi liśćmi przypominającymi zielone wachlarze, kakaowce z owocami skrywającymi ziarna czekolady oraz niezliczona liczba tropikalnych pnączy i kwiatów. Znajdują się tu najstarsze i jedne z najbardziej okazałych roślin, jakie można oglądać w palmiarni. Palmy feniksy kanaryjskie, których wiek przekroczył 120 lat. Warto zwrócić uwagę na drzewiaste paprocie. Te niezwykłe rośliny są żywymi reliktami dawnych epok geologicznych. Bujnie rosły na ziemi w karbonie i dewonie, a ich szczątki z czasem przekształciły się w pokłady węgla kamiennego. W pawilonie roślin pustynnych królują kaktusy i sukulenty w najrozmaitszych kształtach, od maleńkich kulistych form, które trudno odróżnić od kamieni, po rozłożyste agawy o imponujących liściach. Jedną z najbardziej fascynujących części palmiarni jest pawilon akwarystyczny. W zbiornikach pływają ryby z różnych zakątków świata, jeziora Tanganika, dorzecza Amazonki oraz z naszych rodzimych rzek. Możemy tu stanąć oko w oko z paku, rybą z rodziny piraniowatych, zamieszkującą dorzecza Amazonki, której rozmiary dochodzą do 1 metra. Nie bójcie się jednak. Paku, choć jest z rodziny piraniowatych, w naturze jest głównie roślinożerny i choć czasem zjada drobne organizmy wodne, nazywany jest żartobliwie wegetariańską piranią.
W gąszczu roślinnego świata warto zwrócić uwagę i nie przeoczyć znajdujących się w palmiarni niepozornych, a jakże ciekawych gości. Kolonii mrówki grzybiarki parasolowej. Te pochodzące z rejonów Amazonii mrówki dziarsko taszczą na swoich grzbietach kawałki liści maliny i trzmieliny. Nie służą im jednak one do jedzenia. Mrówki te prowadzą w swoich gniazdach hodowlę grzyba i to nim się żywią. Ścinane z drzew liście służą im do jego uprawy. Ciekawa jest też historia gliwickiej palmiarni. Pierwsze szklarnie pojawiły się w tym miejscu jeszcze w okresie międzywojennym. Wtedy można było w nich podziwiać m.in. małpy, papugi, węże i żółwie. W kaskadowym wodospadzie pływały pstrągi źródlane. Wielką dosłownie atrakcją była kwitnąca jedynie raz w roku Wiktoria Królewska, największa roślina wodna na świecie. Z biegiem lat obiekt był rozbudowywany i modernizowany, a po II wojnie światowej stał się jednym z ważniejszych punktów na mapie atrakcji turystycznych Śląska. Dzisiejszy budynek zachwyca przeszkloną konstrukcją, która zapewnia optymalne warunki rozwoju roślin, a także akwariami. Podobno pojawienie się tropikalnych ryb zwiększyło liczbę odwiedzin o ponad 100%.